Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku i tym razem jest to taki krótki, informacyjny filmik z okazji tego, że na moim kanale jest już ponad dwa tysiące widzów. Po prostu kocham Was, wielbię, jesteście wielcy. Dziękuję, że w tak krótkim czasie po prostu tyle subskrybentów przybyło na mój kanał. No i właśnie z tej okazji postanowiłam zrobić taką rundkę z pytaniami, czyli po prostu Q and A. Tak się złożyło, że na mojego e-maila napisała pewna osoba o pseudonimie Monsterka i zaproponowała mi taką współpracę, gdzie ona będzie pytania różne wyszukiwać, e, i będzie mi je pisać na e-maila i będziemy z tego robić takie właśnie części do Q and A. Również będzie mi proponować ró-, e, różne, e, filmiki, jakie mogę nagrać. E, oczywiście wy dalej piszcie w komentarzach takie rzeczy. No a jedyne, co Monsterka za to chce, to to, żebym podlinkowała jej Aska, więc od teraz, jak w opisie są wszystkie podlinkowania do tych moich stron, to również będzie tam podlinkowanie do Aska Monsterki, więc bardzo Was proszę, abyście na tego Aska wchodzili, e, pytali Monsterkę, e, lajkowali odpowiedzi, będę Wam bardzo za to wdzięczna. No a jeśli macie do mnie jakieś pytanie, e, które nurtuje Was już od wielu tygodni i po prostu musicie mi je zadać, to śmiało piszcie w komentarzu, ja te pytania pozbieram, nie wiem, może jakoś podzielę i zrobię rundkę z Q and A. Ym, no i co, ja się z Wami żegnam i zapraszam już do dalszych moich filmików. Pa, pa!